Witam serdecznie, to jest kolejna kariera, ja jestem Retro, a to jest Liga Mistrzów FIFA 21. Niesamowicie dobrze przyjęliście pierwszą kolejkę fazy grupowej Ligi Mistrzów, no to spotykamy się w drugiej i zaczynamy ją właśnie tutaj i teraz. Jeżeli podoba Ci się ten format, nie zapomnij zostawić łapki w górę pod tym odcinkiem, żebym widział, że Ci się to podoba. A tymczasem zaczynamy. Druga kolejka fazy grupowej FIFA 21 Ligi Mistrzów, grupy od A do D w tym odcinku. Jedziemy. Drugą kolejkę FIFA 21 Ligi Mistrzów zaczynamy od grupy A. Oczywiście jesteśmy w Moskwie. Lokomotiv kontra Bayern Monachium. Mecz dwóch drużyn, które nie zdobyły punktów w pierwszej kolejce. Samotniony z przodu jest Lewandowski, szuka partnerów znakomicie do Gorecki, Gorecka, Lewandowski. Robi się groźnie pod bramką Lokomotivu. Okazja dla Müllera, Müller i świetna interwencja bramy, zwłaszcza po tej porażce z Atletico w pierwszym spotkaniu. Tymczasem Lokomotiv radzi sobie całkiem nieźle. No i teraz okazja dla Lokomotivu na bramkę. Będzie uderzenie! Neuer broni! Jeszcze Krychowiak, wrzutka w pole karne! Dobre Bayern, Krychowiak. Grzegorz Krychowiak. Dobra decyzja teraz o podaniu, trzeba to przedłużyć świetnie do Kamano. Kamano osamotniony tutaj Kamano. Kamano! Za mocno wypuszcza sobie piłkę Manu. Kolejne rozczarowanie w wykonaniu Bayernu Monachium. Lokomotiv z cennym punktem wywalczonym na klasowym przeciwniku. Atletico Madryt podejmuje Red Bull Salzburg. Mecz o pierwsze miejsce w grupie A. Oba te zespoły z trzema punktami po pierwszej kolejce. Atletico, Okafor. Okafor, silny zawodnik, wpada w pole karne, no i Jan Oblak po raz pierwszy w tym meczu. Wrzutka w pole karne, szansa dla Atletico, no i czy zdołają wykończyć? Tak jest, 1-0 dla Atletico Madryt. Cieszy się Luis Suarez, znalazł się tam idealnie. Świetne dośrodkowanie na długi słupek, tutaj przeszkodził bramkarzowi zawodnik Atletico, ale sędzia nie widział przewinienia, no i idealnie ustawiony Luis Suarez. Atletico odzyskuje posiadanie, teraz Felix bardzo ładnie uruchamia tutaj Carrasco, no i Carrasco będzie miał okazję. Carrasco świetnie się obrócił z piłką, Carrasco, szansa na uderzenie. No, takie nietypowe, bardzo uderzenie techniczne Carrasco. Narobić problemów, jest Felix. Felix w polu karnym, odegranie 2-0. No nie pozostawili wątpliwości w tej sytuacji. Wziął na siebie ciężar całej akcji, ograł obrońcę, wypracował sytuację Koke. Wydaje się, że bramkarz Salzburga mógł się troszeczkę lepiej ustawić. Strzał jednak w środek bramki, ale też myśleć, po prostu przejmują kontrolę po dwóch kolejkach już w tej grupie i mogą tej kontroli do końca nie oddać. Carrasco, okazja. Wychodzi z bramki golkiper, ależ było groźnie. Pusta bramka przy nim. No, stara się nim zaopiekować. Carrasco świetnie do środka do Felixa. Felix nie ma tutaj spalonego. Suarez! 3-0, nie! Słupek ratuje Red Bull. Suarez, dobre rozciągnięcie. Okazja dla Atletico Madryt do środka. No i dziękuję bardzo.
Pozamiatane. Zasłużył na tą bramkę, bo naprawdę solidnie dzisiaj pracował. Sam otrzymał przepięknie przygotowaną piłkę. Wystarczyło tylko dołożyć nogę. 3-0. Atletico pewnie 3-0 pokonuje Red Bull Salzburg. No i mamy takiego solidnego lidera grupy A po dwóch kolejkach. Donbas Arena w Doniecku. Gości dzisiaj po raz pierwszy w tym sezonie Ligę Mistrzów. Janki, a przede wszystkim muszą szukać punktów. Okazja teraz dla Szachtara. No i brakło tutaj naprawdę niewiele. Troszeczkę na moment teraz w okolicy środka boiska. Uwaga, Martinez! Martinez! 1-0 dla Interu. Piatow bezradny, złap na jeden kontakt. Błąd środkowego obrońcy. Piatow bezradny w tej sytuacji. Dobre zagranie teraz Tysona. Świetnie wychodzi Stepanienko. Stepanienko. O, wychodzi tutaj sam na sam. Będzie okazja, by uderzyć Stepanienko! Nie wiem, czy nie był faulowany. A Inter gdzieś tam karci cały czas. Teraz Piatow musi wyjść. Lukaku, błąd Piatowa! Martinez! Nie ma bramki! Jeszcze się ratuje Szachtar. No coś nieprawdopodobnego. Jeszcze będzie okazja i Piatow tym razem naprawia swój błąd. Ładnie teraz pokazał się do gry Alan Patrick. No i udało mu się zgubić obrońcę, ale momentalnie dwóch następnych przy nim. Jeszcze Alan Patrick przed szansą! Broni znakomicie Handanović, ale tam był chyba spalony. Wypychani z pola karnego. Oj, teraz przerzucenie do Lukaku. Romelu Lukaku. Sam na sam z Piatowem. Piatow, ależ tam poszedł ofiarnie. Jeszcze się broni Szachtar, ależ to jest defensywa. Oj, teraz przerzucenie do Sancheza. Sanchez! Piatow! Po raz kolejny znakomicie gdzieś tam kolanem broni. Vidal uspokaja teraz grę. Jest tam w środku Lukaku, jest też Vidal. Vidal! Lukaku 2-0! A jednak nie, jednak spalony. 1-0, skromne zwycięstwo Interu Mediolan. Zasłużyli chyba na większe z przebiegu meczu, no ale Piatow dokonywał cudów w bramce, a po zwycięstwie na własnym boisku z Szachtarem Real szuka kolejnych punktów. Borussia zremisowała na wyjeździe w Mediolanie 0-0 z hiszpańskim klubem. O i teraz fatalny błąd, strzał na bramkę i Hoffman z największymi problemami na połowie Borussii Mönchengladbach. Teraz ładnie tutaj Modric oszukał rywali. Okazja! No i mamy bramkę! Nie! Dużo szczęścia w tej sytuacji Borussię. Teraz dopiero odzyskana futbolówka, tylko na moment. No i w końcu musi być bramka! Nie! Nie ma gola. Znakomita postawa. Benzema utrzymuje się przy piłce, świetnie znalazł Viniciusa. Vinicius wpada w pole karne. Dynamiczne wejście, no i mamy bramkę dla Realu Madryt. Stało się. Vinicius Junior. Takiego indywidualnego przebłysku. Piłka niefortunnie odbija się od słupka, od pleców bramkarza i wpada do bramki gospodarzy. Zinedine Zidane ukontentowany.
Vinicius znowu przed szansą, tym razem na dośrodkowanie, szuka partnerów, jest już przy linii Vinicius, ale świetnie znajduje niepilnowanego Kroosa. No i to jest gwóźdź do trumny Borussii w tym spotkaniu. Toni Kroos uderzył tą piłkę. Zaskoczony bramkarz Borussii Mönchengladbach. No dobra, teraz akcja Borussii Mönchengladbach. No wędruje ta piłka między jej zawodnikami znakomicie do Playa przed szansą. Playa w polu karnym, dobrze zagrał, dobrze rozegrał, położony Thibaut Courtois i jeszcze będą emocje w końcówce, kapitan zespołu. Ale też świetnie wyczekał bramkarza Realu Madryt. No i mamy 1-2. No jeszcze okazja dla być może Borussii Mönchengladbach na to, by zaatakować w tym spotkaniu. Leiner tutaj rozciągnięta gra do tego zawodnika. Leiner wpada w pole karne, zgubił krycie. Leiner i 2-2! Ależ wykończenie! No to mają Niemcy, zawsze grają do końca. Tu już się nic złego nie stanie Realowi, a jednak fantastyczna akcja Leinera. Zinedine Zidane nie wierzy. Punkty wydarte w ostatnich minutach. 2-2, mimo wszystko. Niespodzianka w Niemczech. Grupę C zaczynamy w Portugalii, FC Porto kontra Olympiakos Pireus. Merenga ustawi się tutaj do piłki, jest Merenga, ma w środku partnera, dobre zagranie. Do środka właśnie strzał na bramkę, było groźnie. Chyba rzut karny, tak jest! Spóźnił tą interwencję, bramki z tego i tak nie było. No i będzie szukał swojego trafienia w tym spotkaniu Corona. Precyzyjne uderzenie, ale interwencja Sa niewiarygodna. To nie był zły strzał, ale świetna interwencja bramkarza. Wyrzucony troszeczkę tutaj pod linię autu. Stara się tutaj jeszcze zgarnąć Olympiakos. Mocne uderzenie, ależ by była bramka. Oj, fatalny teraz błąd. Randelowicz, El Arabi, strzelec bramki w pierwszej kolejce. El Arabi, piękne przerzucenie. Nie ma bramki w ostatniej chwili, wybija to Porto. Porto, Merenga ładnie przyjął, szuka partnerów, dobrze do Uribe. Uribe przed szansą na bramkę i w końcu Porto obejmuje prowadzenie. Przełamana defensywa Olympiakosu. Znakomite podanie. Precyzyjne uderzenie. Spokojnie rozgrywać ten atak. Teraz okazja dla Porto. Wychodzi Marega. Ścina w pole karne. Marega! 2-0! Przepiękne wykończenie. Piękne uderzenie napastnika FC Porto. Pewne zwycięstwo FC Porto w starciu z Olympiakosem. Stade Velodrome w Marsylii. No i pojedynek tutejszego Olimpiku z Manchesterem City. Nie dał się ograć Walker, De Bruyne, Manchester City w ataku, Jesus, okazja 1-0, ależ rozpoczęcie Manchesteru City. Kevin De Bruyne, Jesus.
No i z najbliższej odległości. Lider Raheem Sterling, takich liderów na pęczki ma Manchester City. Uwaga, groźna okazja, szansa na drugą bramkę dla City, 2-0. No co tutaj się dzieje w Marsylii? Świetnie to zrobił Silva, wycofanie piętką De Bruyne. Taka klasyczna akcja 1-2. Wychodzi sam na sam, Silva szuka jeszcze Sterlinga. Sterling! 3-0. Ogrywa najpierw bezlitośnie Sakai. Nie jest w stanie zupełnie nic z tym zrobić. Mendy, wrzutka w pole karne. De Bruyne! Ajajaj, słupek ratuje Marsylię. Marsylczykom w posiadaniu, okazja. Silva. Ależ teraz, brawo dla golkipera. Mahrez. Mahrez, osamotniony tutaj w polu karnym jest Mahrez! 4-0. Nóg Mahrez przez zawodnika Olimpiku Marsylia. 4-0 Manchester City rozbija Marsylię na jej własnym stadionie. Przenosimy się do grupy D na Anfield. Liverpool podejmuje duńskie Midtjylland. Mane, no i tak to się kręci. Ta czerwona maszyna się rozpędza. Mane znakomicie w pole karne. Mane, Mane, Mane! Mają tutaj do powiedzenia Duńczycy. Teraz groźne zagranie i Alisson, bo wszystko zagrali. No to może teraz. Szansa dla Liverpoolu. Roberto Firmino. Firmino pyta, w który róg. Odpowiedź już znamy. Wykończył tę akcję. 1-0. Prowadzą The Reds. Przywileju korzyści w żaden sposób ani Liverpool, ani Salah nie skorzystali. Teraz dobra piłka Liverpoolu. Jest już w środku Firmino! To powinno być 2-0. Ładnie teraz wchodzi Liverpool. Oj, znakomicie do Thiago. Thiago będzie miał okazję wyśmienitą. Thiago nie trafia! 1-0 na Anfield. Zaledwie Liverpool wygrywa, ale wygrywa. 3 punkty zostają zgodnie z planem. Jesteśmy w Bergamo. Atalanta podejmuje Ajax Amsterdam. No niemalże wyleciał poza boisko z tą piłką. Teraz Zapata i Ilicic! Ajajaj, 1-0! Ależ otwarcie Włochów! No, on jest tutaj sercem tej drużyny. Naprawdę robi sporo zamieszania. Zlekceważyła troszeczkę rywala i została ukarana tutaj. Zapaty, Zapata, Atalanta przed okazją na 2-0. Ilicic! Onana wychodzi 2-0 dla Atalanty. Nie ma spalonego. Nie ma spalonego. Ajax. Ależ tutaj siatka zawieszona. Onanie na wykroku złapany bramkarz Ajaxu.
Tracą piłkę gospodarze. Tadić, Promes. Oj, świetne zagranie do środka, uwaga! Bardzo dobre wyjście golkipera, jeszcze Promes przed szansą, zablokował. Musi uważać. Gravenberch, jest Promes, oj, wpada tutaj w pole karne, Promes, Promes! Ależ było blisko. Przekonuje dzisiaj do siebie. Czego nie można powiedzieć o Atalancie. Zapata, nie było chyba spalonego. Zapata w znakomitej sytuacji, ucieka teraz jeszcze obrońcy. Zapata, Zapata! 3-0, nie wiem, czy nie jest po meczu. Z chirurgiczną precyzją, wychwytując każdy błąd Ajaxu w tym spotkaniu. Znowu sprawia problemy. Gomez. Gomez jeszcze sobie nawinął obrońcę. Gomez 4-0! Ależ spokój Gomeza w tej sytuacji. Zupełnie im się nie udał ten mecz. Bezbłędnie to wykorzystuje. Teraz okazja Tadicia. Nie ma bramki. 4-0 Atalanta rozbija Ajax Amsterdam. No i rehabilituje się za tą porażkę. Ajax w potężnych tarapatach, a liderem grupy będzie Liverpool. Jesteśmy w połowie drugiej kolejki FIFA 21 Ligi Mistrzów. Nie zapomnij zostawić łapki w górę pod tym materiałem, jeśli podoba Ci się ta seria i chcesz, by była kontynuowana. Zostaw też subskrypcję, by nie przegapić dokończenia tej drugiej kolejki, no i reszty fazy grupowej. Ja jestem Retro, to jest kolejna kariera. Do usłyszenia.